Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach listopada. Mam tutaj kilka rzeczy, które sprawdziły się u mnie w tym miesiącu i jestem bardzo podekscytowana, że mogę Wam je pokazać, dlatego że są po prostu rewelacyjne i bardzo cieszę się, że Wam zaraz o nich opowiem. Najpierw opowiem Wam o mojej wizycie u fryzjera, ponieważ ścięłam włosy. I bardzo się cieszę, ponieważ tego pewnie nie zobaczycie. One są teraz takiej długości. Nadal są trochę długie, chociaż jak ja je wezmę tak do tyłu na przykład, to te z przodu włosy są tutaj takie krótkie. W ogóle też nie ma ich w zasadzie za dużo. Jak ja i tak wezmę tutaj, no to widać, że trochę ich jest, ale no to jest taka mała kiteczka w zasadzie z tyłu, także... Ale nie o tym. Takie włosy, jakie miałam ostatnio, były dla mnie... To były najdłuższe włosy chyba, jakie ja kiedykolwiek miałam. One były prawie do pasa i powiem szczerze, że na początku to mi się bardzo podobało, bo tak ja je zapuszczałam, zapuszczałam, mówię, kurczę, takich długich włosów to ja jeszcze nigdy nie miałam i fajnie mieć takie długie. Co prawda ja je tylko prostowałam albo ewentualnie kręciłam, ale jak one już potem są takie długie, to nie dość, że te loki bardzo szybko się rozprostowują, to jeszcze to kręcenie po prostu trwa nie wiadomo ile i to jest takie męczące i tyle tych włosów, że stwierdziłam, że nie. Koniec, idę do fryzjera. I powiem szczerze, tak jak mnie teraz ściął, to mam wrażenie, że takich krótkich włosów jak teraz też dawno nie miałam. Tak jak wtedy miałam takie długie, tak teraz mam takie krótkie, przyzwyczajam się, ale powiem szczerze, że bardzo mi się to podoba. Te włosy są teraz takie lekkie i takie, nie wiem, jakoś tak o wiele fajniej mi się je nosi. Są takie, że można je układać jakoś sensownie ale to nie chodzi też o to. Ja poszłam do tego fryzjera ze zdjęciem, bo chciałam mieć taką fryzurę, powiedzmy to była taka krótka fryzura i te włosy były tak wycieniowane, ale tak na prosto obcięte. To nie były jakby takie pazurki, tylko tak na prosto obcięte. Ale mój fryzjer wytłumaczył mi, że to wcale nie jest taka fryzura, jak mi się wydaje. To jak się okazało, to był taki krótki bob, gdzie z tyłu włosy były naprawdę bardzo krótkie. I to był właśnie taki bob. No a on wie, że ja nie lubię krótkich włosów. On wie, że ja lubię długie włosy, a mimo tego chciałam je ściąć, więc nie mówiąc mi tak naprawdę, zrobił mi taką fryzurę jak mniej więcej zawsze. On je po prostu no, dużo ściął i je wycieniował, ale przy okazji wycieniował je właśnie w taki sposób, jak mniej więcej był na tym zdjęciu. I bardzo mi się to spodobało, dlatego że ja nawet nie wiedziałam, że po prostu się da. On mi powiedział, że się nie da, więc myślałam, że będę miała taką fryzurę jak zawsze. A on je tak pięknie wycieniował właśnie w takie płaskie te pazurki, jakby nie wiem, tak na płasko je pościnał. Nie wszystkie, to nie są tak właśnie włosy równo ścięte, tylko one są właśnie takie wycieniowane. Ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, na pewno nie, tym bardziej, że mam ciemne włosy, więc tego nie widać. No w każdym razie mnie się bardzo podoba. Uważam, że jest po prostu rewelacyjnie i uwielbiam mojego fryzjera, bo nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie, a jest i po prostu mimo tego, że te włosy są takie krótkie i takich krótkich naprawdę dawno nie miałam, to ja je po prostu uwielbiam i są cudowne i są takie lekkie i takie ojejku, no uwielbiam je naprawdę, także po prostu uwielbiam mojego fryzjera, jest rewelacyjny. I jeżeli chodzi o włosy, to przejdziemy teraz do rzeczy, do włosów. Będzie to szampon z Artego, to jest szampon Rescue. To jest taki szampon, który ma zapobiegać wypadaniu włosów. Ten szampon polecała Agnieszka z Irlandii, dlatego się skusiłam. I powiem, że nie wiem, czy pomaga w zasadzie na to wypadanie włosów. Mi włosy wypadały i wypadają nadal. I nie wiem, czy ten szampon pomógł, dlatego że Ciężko mi to ocenić po prostu. Mam wrażenie, że po prostu one cały czas wypadają, a wtedy to było takie nasilone, dlatego że te włosy były takie długie i ciężkie i to swoją drogą właśnie powodowało to wypadanie. Teraz jest, mam wrażenie, trochę lepiej, jak je podcięłam, ale nie wiem, to może być takie wrażenie tylko. A ten szampon spodobał mi się dlatego, że te włosy fajnie myje, fajnie je oczyszcza, nie pozostawia jakiejś warstwy na nich, nie oblepia ich, one nie są ciężkie, one są takie fajne sypkie, one są lekko uniesione jakby od nasady, nie przetłuszcza ich w ogóle, bardzo fajnie się spisuje, co jestem zaskoczona, dlatego że no nie wiedziałam, czego się spodziewać. Ja wybrałam taką wielką butlę i powiem szczerze, że on jest bardzo wydajny, w ogóle ma pompkę, co jest super rozwiązaniem i do tego jest bardzo wydajny. Ja specjalnie przed filmem sprawdziłam, ile mi go jeszcze mniej więcej zostało i słuchajcie, ja go zużyłam mniej więcej tyle. A ja tego szamponu używam tak mniej więcej co drugi dzień powiedzmy i biorę dwie pompki. Także jest po prostu szalenie wydajny i myślę, że na długo mi starczy. Butelka litrowa. Rewelacyjny jest. Powiem naprawdę, że bardzo mi się spodobał. Zapach jest taki, no nie przeszkadza mi. Nic specjalnego, ale nie jest jakiś ani duszący, ani mi nie przeszkadza. Także bardzo fajny szampon, bardzo ładnie te włosy pozostawia. Zastanawiam się jeszcze nad odżywką, tak jak Wam mówiłam, ale nie wiem sama, no bo litrowa butelka kolejna, no nie wiem. Ale zastanawiam się cały czas, bo szampon fajny, także myślę, że kiedyś się skuszę. Ja nie lubię w ogóle kupować takich mniejszych opakowań, to się nie opłaca, więc zawsze wybieram takie duże, no a potem takie wielkie stoją, więc no nie wiem, tym bardziej, że ja używam kilku szamponów naraz, więc to wszystko tam stoi. Ale nic, jeżeli chodzi o odżywkę, to mam teraz odżywkę z Pantene, intensywna regeneracja do włosów słabych i zniszczonych. To jest chyba najlepsza odżywka, jaką ja używałam, naprawdę. Ja wszystkie inne owszem lubię, ale ta od pierwszego użycia, kiedy ja je po prostu nałożyłam na włosy, ona je tak niesamowicie nawilża, ona sprawia, że one są tak łatwe w rozczesywaniu, tak fajnie je nabłyszcza, jakby te włosy są takie lśniące. Mam nadzieję, że Wy to widzicie, chociaż nie wiem. W każdym razie są takie fajne, miękkie w dotyku, no nie plączą się, naprawdę jest rewelacyjna, uwielbiam tę odżywkę, to jest pierwszy raz ją kupiłam, tak po prostu przypadkiem chciałam coś nowego i jest naprawdę rewelacyjna, także ja ją polecam, bo jest super, nie przeciąża tych włosów. Ja tak naprawdę wszystkie odżywki tak nakładam powiedzmy od ucha, tak, tylko na długość włosów, nigdy przy skórze głowy, nigdy tutaj jakoś blisko, tylko tak właśnie na te końce. I u mnie sprawdza się super, naprawdę piękne są te włosy po niej, są tak miękkie i tak łatwo się rozczesują, że no naprawdę rewelacja. I teraz przejdziemy do makijażu i to jest najlepsza część, mam wrażenie, w tym filmie, po prostu wszystkie rzeczy no są po prostu naprawdę super, także przechodzimy od razu do pierwszego produktu. Jest to krem BB z dr. G Brightening Balm z SPF 30 PA2 plusiki. Po prostu ten krem podbił moje serce. Ja się nie spodziewałam, że ja go tak bardzo polubię, że ja tak bardzo polubię taki efekt na buzi, bo ja miałam wcześniej takie doświadczenia z kremami BB, że miałam kiedyś taką małą próbkę prawdziwego kremu BB i on się u mnie nie sprawdził. Znaczy, on bardzo ładnie wyglądał, bardzo mi się spodobał ten efekt, że nakładamy krem i on fajnie kryje, ale on po 2 godzinach u mnie zaczął się wycierać, schodzić, wyglądał bardzo nieładnie, nieestetycznie, w ogóle nie był trwały, także stwierdziłam, że nie, nie, kremy BB to nie dla mnie.
Używałam też takich, które mają być kremami BB, jakieś tam, nie wiem, z Clarinsa czy z czegoś tam innego. No i to jest jeszcze gorzej, te kremy mi ciemnieją na buzi, w ogóle też się nie utrzymują, wycierają się, no po prostu masakra. Ale stwierdziłam, że wypróbuję ten, słyszałam, że jest dobry i mówię, dobra, wypróbuję. Ostatnio mnie coś naszło, że chciałam, nie wiem, coś takiego właśnie bardziej kremowego do twarzy, że chciałam, żeby te produkty jakieś takie były rozświetlające i w ogóle coś innego niż miałam. I po prostu jest ten krem rewelacyjny, ja po prostu uwielbiam go, no wiecie co? Nawet nie wiem, jak Wam to opisać, po prostu ja nie widzę w nim chyba żadnej wady. Może jedyne to to, że ten kolor lekko wpada jakby w różowy. Mógłby trochę wpadać bardziej w żółty, ale mimo wszystko fajnie dopasowuje się do skóry. Ja uwielbiam po prostu ten efekt, kiedy ja go zaczynam nakładać, bo wystarczy po prostu minimalna ilość i ja mam wrażenie, że po prostu jak ja nałożę ten produkt, to jest taka moja skóra, ale lepsza. Naprawdę jest niewidoczny praktycznie na buzi, a fajnie ukrywa wszystko. Naprawdę potrzebna jest niewielka ilość, żeby ładnie ukryć, czy to jakieś przebarwienie, czy to jakieś wypryski, no po prostu cokolwiek. Wygląda pięknie, do tego pięknie rozświetla. Ja jestem pod wielkim wrażeniem w ogóle, jak on długo się utrzymuje. On u mnie wytrzymuje cały dzień i ja go nie muszę przypudrowywać w ciągu dnia. Ja go pudruję rano i to mi wystarcza. Są dni takie czasem, kiedy ja się na przykład bardziej świecę. No i to jest tak, że jak mi się chce, to ja się przypudruję, ale jak nie, to kompletnie mi też to nie przeszkadza. No po prostu jest rewelacyjny. Uwielbiam go. Dajcie może znać, nie wiem, czy chcecie jakiś test tego produktu, czy cokolwiek, bo ja jestem pod wielkim wrażeniem i po prostu uwielbiam ten produkt. No i ja się nie spodziewałam, że ja go tak bardzo polubię, jest po prostu rewelacyjny. Ja bym mogła o nim mówić i mówić, bo jestem pod takim wielkim wrażeniem. Nigdy nie miałam czegoś takiego. Naprawdę on wygląda tak pięknie na buzi, tak pięknie ją rozświetla, wygląda tak zdrowo, nie ma żadnych drobinek. Ja go mam w ogóle teraz na buzi, mam nadzieję, że zobaczycie, że on tak bardzo ładnie wygląda. No nie wiem, mnie się bardzo podoba i po prostu uwielbiam ten produkt. I kolejna rzecz to też jest produkt do buzi. To będzie podkład Shiseido Sun Protection Liquid Foundation z SPF 30. Ma w kolorze SP50. To jest ten podkład, który ja kupiłam na lato. Wtedy był za jasny, więc używam go teraz. Zużyłam kilka podkładów i wyciągnęłam ten i teraz po prostu ten kolor jest idealny. I w ogóle też jestem pod wielkim wrażeniem tego produktu. Używałam ich tak naprawdę na zmianę, w zależności od tego, na jaki miałam ochotę, a że obydwa są super, to czasem ciężko mi się było zdecydować naprawdę. A ten podkład bardzo lubię dlatego, że tak, on jest lekki, ale potrzebna też naprawdę jest niewielka ilość, żeby właśnie ukryć jakieś przebarwienia albo jakieś wypryski, albo jak coś się dzieje na buzi. Naprawdę niewielka ilość i on fajnie wyrównuje ten koloryt, utrzymuje się bardzo długo. To jest w ogóle taki podkład wodoodporny, czy wodooporny, który ma właśnie być dobry jakby latem, kiedy tam, nie wiem, pływamy albo robimy różne rzeczy to w morzu czy w basenie, czy cokolwiek. I naprawdę sprawdza się super, on się utrzymuje cały dzień. Do tego to wykończenie jest takie, mam wrażenie, że kiedy ja go nakładam, jego nie trzeba przypudrowywać. Tak jak ten krem nieprzypudrowany wygląda super, bo on tak ładnie rozświetla i w ogóle wszystko. Chociaż ja teraz mam go przypudrowanego i on też fajnie rozświetla, mam wrażenie, ale nieprzypudrowany on, wiecie, to jest taki jednak krem, więc on daje takie jakby lepkie troszkę wykończenie. Także ja go lubię przypudrować. Tego produktu nie trzeba, chociaż ja i tak lubię, bo ja wszystko lubię przypudrować i tak mam wrażenie, że to na dłużej wtedy zostaje takie świeże i dłużej się trzyma. Ale nie trzeba, jeżeli ktoś nie ma potrzeby, to nie trzeba, bo daje taki fajny efekt. Trochę jakby matowy, ale ta buzia jest też taka zdrowa i taka może nie rozświetlona, ale taka satynowa. Bardzo ładnie wygląda, do tego fajnie kryje, tak jak mówię, utrzymuje się długo, rewelacyjny produkt. Do tego ma zapach bardzo fajny, ten zapach mi bardzo przypomina taki właśnie okres letni, dlatego że on trochę pachnie tak jak krem z filtrem po prostu, który używamy latem. Także bardzo fajny zapach. Do tego to opakowanie takie urocze, małe, lekkie, poręczne, super i generalnie produkt jest super. Tak jak mówię, obydwa są moimi ulubieńcami, bo używałam ich na zmianę, bo się czasem nie mogłam zdecydować. Obydwa fajnie kryją, kolory super, stapiają się z buzią, także polecam również ten. Kolejna rzecz to jest Creamy Concealer Kit z Bobbi Brown. To jest ten korektor z pudrem. Ja mam w kolorze beige. I tak, ja nadal używam tych swoich korektorów, które mam. Bardzo je lubię, ale miałam ochotę na coś innego. I wybrałam w ogóle chyba coś, czego nigdy nie miałam i czego jakby nie, coś, co nie spodziewałam się, że kiedykolwiek polubię, bo to jest kremowy korektor, który nie zasycha jakby pod oczami. On nie jest taki, jakby to powiedzieć, on nie jest taki długotrwały jak właśnie na przykład, nie wiem, korektor z Make Up For Ever, dlatego że on po prostu zasycha i utrzymuje się cały Boży dzień. Nie jest taki jak korektor z Collection, który też właśnie zastyga. To jest korektor kremowy, który świetnie nawilża jakby te okolice pod oczami. Ja cały czas mam go teraz też na sobie. I ta okolica jest taka miękka, on się nie lepi, bo on jest przypudrowany tym pudrem, także on też się utrzymuje u mnie cały dzień. On fajnie kryje, mimo tego, że ja nie mam do tego, to jest Creamy Concealer, a wiem, że do tego jest też korektor, który powinniśmy chyba używać przed. Ja nie mam obydwu produktów, mam tylko ten. I ten też się sprawdza super, mimo tego, że ja uważam, że mam duże cienie pod oczami, to ten korektor je fajnie ukrywa. Może to też nie jest takie krycie, wiecie, ja też do końca nie wiem, czego ja się spodziewam, bo ja chyba wierzę ciągle, że znajdę produkt, który mi tak zupełnie ukryje cienie pod oczami i ta okolica, nie wiem, będzie rozświetlona i nie wiadomo jaka piękna. No ale to chyba ja bym musiała używać jakiegoś kamuflażu, a tego nie chcę używać, więc zostają korektory. I nie powiem, że ten się sprawdza źle, dlatego że ja go bardzo lubię i takie krycie, jakie ma, jest dla mnie wystarczające i no i chyba jest okej, skoro ja uważam, że mam duże cienie, a on sobie radzi. Także ja go bardzo lubię, do tego mówię, to wykończenie kremowe. Ja naprawdę, nie wiem, coś mnie naszło właśnie na takie kremowe kosmetyki i bardzo mi się to podoba, że nawet nie przeszkadza mi to, że on nie jest aż tak trwały jak tamty, chociaż on też się nie wyciera, ja jakoś tak nie mam tendencji do dotykania tej okolicy, tylko teraz tak patrzę właśnie, jak on się zachowuje. Jest fajnie nawilżona, taka miękka, nic się nie dzieje, nie czuję, że jest ściągnięta, także ja bardzo lubię ten produkt. I tak jak mówię, naszło mnie coś na takie kremowe kosmetyki i mimo tego, że on się nie zasycha, to i tak mi się bardzo podoba, po prostu jest rewelacyjny i ja go bardzo lubię.
Kolejną rzeczą to jest cień z Inglota. To jest cień w kolorze 110, co jest trochę dziwne, dlatego że ja cieni z Inglota generalnie nie lubię. One się u mnie nie sprawdzają. Ja nie lubię tych wykończeń, dlatego że maty są zbyt matowe, perły są zbyt perłowe. Ja nie lubię za bardzo tych kolorów, bo tak jak mówię, one się u mnie nie sprawdzają. A ten jakoś w tym miesiącu bardzo mi się spodobał, dlatego że to jest jedyny cień o takim wykończeniu i który daje mi taki efekt, jaki mi się bardzo podobał. Ja w tym miesiącu bardzo lubiłam taki makijaż minimalny, to znaczy, że nakładam sobie tylko ten cień albo tusz, albo jeszcze ewentualnie kreska eyelinerem i tusz i to wszystko. I bardzo mi się podobał ten efekt takiego rozświetlenia. Ten cień utrzymywał się u mnie również cały dzień, co też jest dziwne, dlatego że u mnie cienie z Inglota właśnie potrafiły schodzić po jakimś czasie, rolować się albo wchodzić właśnie w załamania, co nie wyglądało zbyt ładnie, a ten na bazie utrzymuje się cały dzień, także też jestem bardzo zaskoczona i bardzo go lubię. Kolejną rzeczą to jest bronzer z Narsa w kolorze Laguna. Ja nie wiem, czy ja Wam go kiedyś pokazywałam, wydaje mi się, że nie i nie wiem dlaczego w zasadzie, bo ja go używam od wiosny, całe lato i do teraz. Co jest dziwne w moim przypadku, dlatego że ja zazwyczaj w takim okresie jesienno-zimowym już wracam do swojego bronzero różu z MAC'a Harmony, a jakoś tak w tym roku cały czas używam tego i jakoś nie chcę wracać do tamtego. Cały czas ten kolor mi się tak podoba i pasuje nadal, mam wrażenie, że nie chcę go zmieniać na żaden inny. Ten kolor po prostu jest idealny, dlatego że to jest taki brąz, który można fajnie i wykonturować buzię, i jakby ocieplić trochę, i trochę jakby opalić, jeżeli mamy taką potrzebę, po prostu możemy z nim zrobić wszystko. Do tego fajnie się z nim pracuje, nie zrobimy sobie nim plam, fajnie się rozciera, bardzo ładnie wygląda. Także dla mnie to jest właśnie taki produkt idealny, którego jestem pewna i który wiem, że zawsze się u mnie sprawdzi. Także nie wiem, dlaczego Wam wcześniej w zasadzie o tym nie mówiłam, ale używam go cały czas i nie wiem, czy wrócę w ogóle w tym roku do Harmony, bo jakoś tak to mi się tak podoba. Kolejny ulubieniec to jest tusz z Maybelline One by One Volume Express Satin Black i to jest jeden z moich ulubionych tuszy. Na pewno pisałam o nim na blogu, dlatego że to jest dla mnie tusz, który daje taki fajny efekt jakby sztucznych rzęs. Te rzęsy są takie pogrubione, są mega czarne, są podkręcone, co się u mnie naprawdę nie zdarza, bo ja mam proste rzęsy. Ja mam go teraz też na sobie. On tak fajnie otwiera to oko, bardzo ładnie wygląda i bardzo mi się podoba właśnie ten efekt takich czarnych rzęs i nie potrzeba dużo jakby pracy, żeby te rzęsy wyglądały naprawdę ładnie. Ja lubię taki efekt wow, jak te rzęsy naprawdę widać i są jakieś takie fajne, podkręcone, pogrubione i wydłużone. Także ja bardzo lubię ten tusz i wracam też do niego co jakiś czas, bo właśnie mówię, jest jeden z moich ulubionych, także co jakiś czas do niego wracam. I ostatni ulubieniec to są perfumy. Ja nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam o perfumach w ogóle. A w tym miesiącu jakoś tak stwierdziłam, że nie wiem, sięgnęłam po te perfumy, bo miałam ochotę na coś lekkiego. To są perfumy z Armaniego Diamonds. Ja je bardzo lubię, dlatego że to jest dla mnie taki kobiecy zapach, ale on jest taki bardzo delikatny.
Mam wrażenie, że on jest taki trochę taki jakby słodki, trochę taki intrygujący, przez to właśnie, że on jest bardzo delikatny, ale wyczuwalny. Ja na przykład spotkałam się z tym, że kiedy ja nie czuję tych perfum w ogóle na sobie, po kilku godzinach ktoś mi mówi, że bardzo ładnych perfum używam i byłam wtedy zaskoczona, bo mówię, kurczę, przecież ja już po prostu pół dnia przychodziłam z tymi perfumami i ich w ogóle nie czuć, ja ich w ogóle nie czuję, jak ktoś mówi, że ładnie pachną i mówię, no kurczę, to muszą być fajne. I co jakiś czas właśnie do nich wracam, dlatego że to są dla mnie takie perfumy, takie eleganckie, które sprawdzą się i na dzień, i wieczorem. Ja ich generalnie używam na dzień, bo na wieczór lubię takie mocniejsze, ale bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie pachną. Są takie właśnie delikatne, kobiece, ale mają coś w sobie takiego, że sprawiają jakby takie wrażenie glamour, o, coś takiego. Także to by były wszystkie produkty, które bardzo mi się spodobały w tym miesiącu. Dajcie znać, jak Wam się spodobały, bo ja jestem naprawdę bardzo zadowolona i w tym miesiącu bardzo cieszyłam się, kiedy mogłam ich używać i sprawiało mi to wielką radość, kiedy używałam tych rzeczy, bo są naprawdę super i cieszę się, że je odkryłam. I tak, ja się z Wami żegnam. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!